Jury w składzie pan Tomasz Kubaszewski z Gazety Wyborczej był przewodniczącym jury, pani Emilia Klejmont z Radia pięć, pan Marek Starczewski z T V S dwadzieścia cztery i moja osoba Grażyna Serafin, sekretarz redakcji. Na posiedzeniu w dniu dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwunastego roku po przeczytaniu wszystkich nadesłanych na konkurs pism klasowych i szkolnych postanowiło podzielić się następującymi uwagami. Cieszy nas, że konkurs otrzymuje, utrzymuje się na wysokim poziomie oraz że biorą w nim udział wszystkie rodzaje szkół. Komisja docenia to, że szkoły podjęły trud wydawania pism papierowych w dobie innych środków przekazu, głównie internetu. Wartość tych pism jest ogromna, to świadectwo życia szkoły i nieoceniona wartość archiwalna. Komisja podkreśla ogromną rolę owych pism, które są polem do wydobywania talentów dziennikarskich i literackich, które to wykraczają poza program szkoły. Komisja konkursu zachęca redaktorów pism i opiekunów do brania udziału w warsztatach dziennikarskich, które z pewnością pomogą w redagowaniu kolejnych numerów. Jury konkursu zachęca inne szkoły do podejmowania trudu wydawania pism szkolnych, a dyrekcję szkół prosi o wspieranie tych inicjatyw oraz szczerze podziwia opiekunów pism za wytrwałość, ogrom pracy wkładanej w tworzenie pisma i dopingowanie dzieci i młodzieży yy, i zachęca komisja do dalszego tworzenia. To było tyle uwag od jury. Jury Kałamarza dwa tysiące dwanaście postanowiło przyznać wyróżnienia dla... Czy jest pan dyrektor, który będzie wręczał nagrody? Dla klasowego pisma Diamencik ze Szkoły Podstawowej numer dziewięć, klasy pierwszej A, za cenną inicjatywę y, objęcia rozbudzania y, i rozbudzania w najmłodszych uczniach aktywności literackiej i dziennikarskiej. Opiekunem pisma jest pani od dawna pani Jolanta Eismont. Brawa, brawa, brawa dla maluchów. Bardzo się cieszymy. Tam, tam oczywiście pani czuwa nad tym, żeby podpisać, przepraszamy, nagrody. Wyróżnienie jury przyznało redakcji szkolnego pisma Bigos ze Szkoły Podstawowej numer siedem za ciekawe inicjatywy redakcyjne. Czy jest redakcja Bigosu? Chyba nie ma. Opiekunem jest pani Teresa Anzulewicz. Niemniej jednak dziękujemy za udział w konkursie. Wyróżnia jury także szkolne pismo G M K z Gimnazjum imienia Marii Konopnickiej w Suwałkach za wielość twórczości własnej młodzieży. Doceniała, doceniła to. Opiekunem jest pan Grzegorz Kolejda. Zapraszamy, zapraszamy. I młodzież, i również i opiekuna.
Młodzieży. Zapraszamy młodzież po odbiór nagrody. Jury konkursu. Prosimy, tam, tam pani czuwa na podpis, nad listą z podpisami. Redakcja y, jury także wyróżniło redakcję pisma Feniks z zespołu szkół numer trzy w Suwałkach za staranną i przejrzystą szatę graficzną pisma. Opiekunami pisma zapraszamy. Opiekunami pisma jest pani y, Krystyna Babin, pani Agnieszka Piłat, pani Wioletta Tylenda-Twardowska. I prosimy uczestników i ich opiekunów wpisać się później na listę. Tak. Y, Jury, a teraz przyznało nagrody następującym pismom. Kategorie szkoły podstawowej. Trzecie miejsce, szóstka ze szkoły podstawowej numer sześć w Suwałkach za estetyczną szatę graficzną i ciekawe strony rozrywkowe pisma. Opiekunem jest pani Jolanta Walicka. Czy jest szóstka z szóstki? Nie ma, przykro nam, odkładamy. Szóstka z szóstki nie dotarła. Odbiór nagród bardzo prosimy tutaj u pani Marii podpisywać. Uwaga, drugie miejsce otrzymuje pismo Wieści Worek ze szkoły podstawowej numer jedenaście w Suwałkach za funkcję edukacyjną pisma oraz piękne limeryki. Bardzo podkreślało to jury, po prostu jest wzruszone. Opiekunem jest pani Iwona Kacprzyk oraz Iwona pani Żukowska-Wódkiewicz. Gratulujemy, brawa, brawa, brawa! Wieści Worek istnieje już naprawdę od wielu lat i, i ciągle się utrzymuje w dobrej formie, bardzo się nie lubi. Pierwsze miejsce szkolnemu pismu Agrafka przyznano jury ze szkoły podstawowej numer dwa w Suwałkach za wielość informacji dotyczących życia szkoły oraz samodzielną i interesującą szatę graficzną. Zapraszamy. Tak, tutaj jest. Opiekunem jest pani Jolanta Karp i pani Izabela Kruszko, a to młodzi dziennikarze. Przypomnę, za wielość informacji dotyczących życia szkoły oraz samodzielną i interesującą szatę gra- graficzną. Dziękujemy, proszę się nie rozchodzić, zrobimy wspólne zdjęcie. Kategorie szkoły ponadgimnazjalne. I tutaj dwa miejsca, czyli ex aequo, dwa miejsca pierwsze. Ex aequo. Drugi Rulek zespołu szkół numer dwa za autentyczną twórczość literacką młodzieży oraz ciekawą i różnorodną tematykę pisma. Naprawdę jury było bardzo wzruszone. Zapraszamy, opiekun pan Grzegorz Kalejta i zapraszamy młodzież. Młodzież też, też, tak.
I również pierwsze miejsce naprawdę tuż obok, a nawet ręka w rękę. Drugie, pierwsze miejsce ex aequo, pismo C D N z zespołu szkół numer cztery w Suwałkach za bogatą stronę informacyjną o życiu szkoły, dostosowanie tekstów do profilu szkoły i umiejętność znaleźć, znajdywania sponsorów. Opiekunem pisma jest pani Lucyna Kos-, Kossa-Królska, a także pani Mariola Karpińska. Zapraszamy, najpierw tak trzeba podpisać odbiór nagród. Zapraszamy do wspólnego zdjęcia. Jury gratuluje zwycięstwom, zwycięzcom i wyróżnionym. Zachęca redakcję pism do udziału w konkursie w roku przyszłym. Jednocześnie gratulujemy opiekunom za zaangażowanie w pracy nad rozwijaniem twórczości, twórczej aktywności dzieci i młodzieży. Werdykt jury jest ostateczny i niepodważalny. Jednak komisja, i jeszcze komisja czuje się w obowiązku przypomnieć, że sponsorem Kałamarza dwa tysiące dwanaście jest Centrum Doskonalenia Nauczycieli i Kształcenia Ustawicznego w Suwałkach. Na tym protokół zakończono i podpisano. Czekamy na Was za rok. Prosimy do wspólnego zdjęcia.